Mam nadzieję, że w dobrej edycji. <laughs>
Japa wrócił, słuchajcie. <laughs> Jak to mówią, Japa aż się cieszy. Słuchaj, powrót, znowu co, brakowało adrenaliny?
No też brakowało adrenaliny, no i co, no zmiana trenera, zmiana klubu, zmiana swojego życia, no i co, myślę, że będzie dobrze. <laughs>
Obserwowałeś Gromdę, bo byłeś, chyba na którejś byłeś nawet gdzieś w międzyczasie, o ile dobrze pamiętam. Obserwowałeś, coś się zmieniło w ogóle jakoś, inni ludzie, atmosfera?
Nie no, atmosfera jest ta sama, dalej jest tutaj fajnie, <laughs> że tak powiem. No i co, no i ciągnęło do tego, tak?
Słuchaj, walczysz no, z silnym rywalem, tak? No, było nie było, Running Bull to jest zawodnik, który jest dość silny. Ty w tym czasie coś robiłeś takiego, że twoja forma gwarantuje, że jutro będzie lepiej niż było wcześniej?
Ja myślę, że bardzo dużo zrobiłem, no bo wydolność będzie dużo większa, no i też zachowanie ringowe też będzie dużo lepsze. Tak, bardziej będę głową pracował niż tylko, żeby przepchnąć przeciwnika.
Ciebie nie było, ale tych mocnych nokautów, mocnych zwrotów akcji i też ran nie brakowało tutaj. Kilka osób zasłynęło. Ktoś szczególnie ci przypadł do gustu tutaj? Myślałeś, że może wylosujesz jakoś inaczej po prostu te zestawienia?
Nie no, nawet się nie skupiałem, kogo wylosuję, bo każdy, kto tutaj jest, to wiadomo, jest ciężkim przeciwnikiem, bo nikt tutaj się nie pojawia z przypadku, tak? Więc kto by to nie był, to trzeba wyjść się bić.
Ty chyba gdzieś tu z okolic Radomia pochodzisz, tak? O ile się nie mylę, czy nie?
Tak, z okolic Radomia jestem.
No właśnie, gdzie trenowałeś, gdzie przygotowywałeś się teraz tutaj do Gromdy?
W Dragon Fight w Radomiu.
I kto z tobą jutro wychodzi do narożnika?
Łukasz Guzik, jest mój trener.
A, Łukasz Guzik, tak?
Tak.
A, to znam. Słuchaj, to co? W takim razie życzę ci jutro dobrej walki, dajcie dobrą walkę, no i co? Dalej będziesz awansował pewnie w turnieju, będziesz gdzieś starał się przebić do samego czoła.
Oczywiście wygrać ten turniej.
Mam nadzieję. <laughs> Dziękuję bardzo, miło było porozmawiać.